Dzisiaj Volvo X C dziewięćdziesiąt. Yy, auto problemy ma z ciężkim paleniem po nocy. Sprawdzone były świece żarowe, dwie były spalone, zostały wymienione. Sprawdzone jest napięcie zasilania układu podgrzewania, jest w porządku. Yy, wyszły błędy związane z układem wtryskowym, za małe ciśnienie w magistrali. Zrobione były test przelewowy wtryskiwaczy, no i potwierdziło to yy, usterkę wtryskiwaczy na przelewach są zbyt duże, co możemy sobie teraz podglądnąć tutaj, czyli wartości, jakie możemy sobie zobaczyć. To, co nas interesuje, ciśnienie wymagane, zmierzone. I wejdziemy sobie w parametry. Aktualnie jest to, co powinno być. A jakie wartości powinno mieć, to jak ktoś by chciał sobie sprawdzić i wiedzieć, to podam tutaj wartość. To, co nam tu mówi mądry program. Wartość ciśnienia, jaka powinna być, to taką jak widzicie. Od zera do stu osiemdziesięciu przy rzeczywistych i takie warunki muszą być spełnione. Przy zmierzonej wartość powinna być taka, czyli sto sześćdziesiąt megapaskali, inaczej nam silnik nie odpali. Tutaj długo, długo bardzo kręcił i dlatego na pierwszy rzut poszły wtryskiwacze. Błędów nie ma. Problem jeszcze jest z prądem, z akumulatorem. Po naładowaniu niestety kręci zbyt wolno i jeszcze pójdzie do sprawdzenia rozrusznik. To praktycznie, praktycznie tyle, jeśli chodzi o taką szybką, wstępną diagnostykę. Dawka wtrysku trzy i jeden. No, oczywiście zimny jeszcze jest silnik, dlatego ten parametr nie mieści się.
Dobrze, to chyba tyle na szybko z samej diagnostyki. Jakby ktoś szukał, gdzie jest złącze. Złącze jest tutaj przy nodze lewej, jak jest, jak jest przy słupku. Także tyle na obecną chwilę, tak na szybko.